No więc kompletnie nie mam pomysłu, to możemy zrobić. Ale wiem, że możecie wybrać. Bo naprawdę ja już nie mam pomysłów. Dzisiaj próbowałem zagrać, zrobić z basenu, próbowałem zrobić z Robloxa, próbowałem robić z Brawl Stars, próbowałem robić jakieś wyzwania. W sumie chyba tak nie próbowałem, ale chyba muszę coś nowego zainstalować na telefon, albo mam jedną opcję, ale ona jest za straszna. Halo, to będę widać. Dobrze. No proszę. Ja sobie dwie oczy. Będę robił brainroty. Albo będę robił nowy, mega trudny montaż miniaturek zrobiony je przez innych animacji. Chociaż jakby teraz z animacja by była niezłym pomysłem. Ale piszcie w komentarzach, co chcecie, aby ja nagrał. Bo jak chcecie, aby ja z wami nagrywał, to musicie mnie po prostu poznać w prawdziwym życiu. Mam dzisiaj taką sytuację, że właśnie nie mam przyjaciół, a tu nagle życie daje znak, Piotrek mówi tak, nie mam przyjaciół. Sztucznych, ale przyjaciół. Trochę smutny, że przyjaciół, ale sztucznych. Bo poprosiłem pani od żeby włączyła Życie daje znak, Piotrek mówi tak. No i zgadnijcie, czy ty się dowiedzieli, że bo powiedziałem, że pani włączy tam mój kanał na YouTube, bo nie wiedziała i inaczej włączyłem piosenkę Życie daje znak, Piotrek mówi tak. I mam tu z nią przyjaciół. No i co teraz, no? No i możecie spotkać live'a po dzięki waszej pomocy, widzowie, uzbierałem tyle subskrypcji, że live'a już mogę robić. No ale nie dostanę pieniędzy, aby kupić kamerę i mikrofon. No bo to jest przesada, że muszę lista tysięcy dostać lajków i subskrypcji. No po prostu to jest kompletnie niemożliwe.